Witam was wszystkich. Tutaj będę miał teraz gameplay z dominacji. No to przypadkowo mnie dołączyło do gry. Teraz zobaczymy.
We coming out on top.
Szczerze to będzie porażka z połączeniem, ale spróbujemy.
Domination. Ain't no one touching our objective.
No wygrać chyba powinniśmy wygrać, jest remis.
We clear? Friendly ground jammer active.
O.
You got this?
Ach, na razie ładnie wchodzą. Dobra, następnego dawać mi. Tu jest jakiś, jest, mamy go.
Losing B. Odin active.
O, to taka sarenka.
Drop some signs.
Jest.
Got that SATCOM.
No, dobre połączenie się trafiło.
Friendly Hind coming for him. SATCOM uplink enabled. Yes, sir.
O, jak ładnie. Ja pierdzielę, jak naboi waliłem.
Hostile painted. Enemy SATCOM spot. Stick to the shadow.
O, ale ich tu siedzi.
Target marked.
Ja pierniczę, ale ładnie. Chyba mam bardzo dobre połączenie.
Shit's marked.
Wchodzę jak muchy. No, biwak. Chłopaki się porozkładali z biwakiem.
Losing Bravo.
Dobra, poczekamy chwilę. O, następny.
Got that bling bling on his way. We lost B.
No, widać, że przeciwnicy tacy trochę zdezorientowani są.
Enemy has Bravo. Target covered like holding offline.
Dobra, lećmy dalej.
A secure.
Kurde, macie, straszą. Patrz, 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 jaka sarenka kampi.
Ground jammer be ready, man.
Bo pilnował tego ID przeciwników.
Friendly ground jammer active. You got this? Friendly SATCOM up in the heath.
Ja pierdzielę, po co wychodziłem? Tutaj jest, jak mam go, dobra. Następnego.
Losing C.
Gdzie to? A, plec.
We lost C.
Dobra, lecimy na C.
Losing Alpha.
Ma.
Enemy has Charlie.
Dobra, mamy.
Oracle ready. It's your fate to friendly overhead.
No dawaj, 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 pokaż się.
Spot.
No, pokaż się.
Enemy SATCOM spot. Stick. We lost Alpha.
A, siedział. Dobra, idziemy na A.
Securing Alpha. Charlie secure. SATCOM uplink enabled. Securing A.
No, ale widać chyba ten świeży gracz, bo za dobrze idzie.
Securing Alpha.
Dobra, dawaj, pomóż tutaj przy tym A.
A secure.
Tamten polas. O, tu jest jeden. O, do drugiego walniemy. Ja pierdzielę, trzeba przeładować.
Losing C.
Dobra.
We lost C. Enemy has C.
Piękna panika system. Aj, dwóch jest.
SATCOM uplink enabled. Yeah, boy.
Dawaj, dawaj, dawaj na TB, tam się nie kręć.
Securing B.
Flagi górę nie gryzą.
Got that SATCOM.
Patrz raz w to się, patrz raz w to, ja nie mogę.
Oracle offline. Bravo secure. Enemy SATCOM spot.
Stick SATCOM uplink enabled. Yes, sir.
Bo dziwo nie trafiło mnie. Czy już tu był chyba gościu.
Enemy hind looking for your behind.
O jest, żabia. O, ostatnio kulo, ładnie. O, mamy go. Ja pierdzielę, wiecie, matka was nie miała tutaj, jest.
Friendly ground jammer active. You got this? Losing A.
No, raz nam da ma.
We lost A.
Kurde, dwóch i pies jeszcze na czele.
Enemy hind looking for your behind.
O, ktoś tam u nich musi nieźle leżeć. Samolocik sobie wyleżał. Patrz, znowu ten tygrys. Dobra, po tygrysie. Już mu kosę sprzedał.
Enemy has A. Enemy has Charlie.
Aha, schował się za dymem, myślę, że go nie widzę. No, następny.
Ground jammer be ready, man. Securing A.
Dobra, gasimy światełko.
Friendly ground jammer active. You got this?
Skąd, skąd? No chodź, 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 chodź.
Securing C. We going platinum tonight.
Nie ma go?
Enemy has A.
No to, aj, kurde, po co mogłem powtórkę zobaczyć.
Enemy has Charlie. Enemy SATCOM spotted. Stick to friendly SATCOM up in the heat.
Dobra, los.
Oracle ready.
A jeszcze jeden.
It's your fate to act. Friendly Oracle overhead. Spot them fools.
Dawaj, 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 biegnij, biegnij, biegnij lata. O, już jeden sobie dobiegł. No drugi też dobiegł. O, ma kuloodporny. Jak ty jesteś? A kuku. No, respy są fajne. Drugi raz go zabiłem.
Watch that SATCOM.
Aj, kur... O, tutaj dwie świetlóweczki siedzą.
SATCOM uplink enabled. Yeah, boy.
Jedną mam, druga gdzieś zwiała. Dawaj, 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 bierz ta. Uuu, bierz A.
Securing Alpha.
Rzadko się zdarza, że ktoś pomaga w tej grze, kurde, przy flagach.
A secure.
No, mamy go.
Friendly SATCOM up in the heat. Enemy SATCOM spotted.
Aj, kurde, za późno przycelowałem.
They see.
To działa to.
Losing Alpha.
No, nade mną jest, ale...
We lost Alpha. Oracle expired. You on your own. Enemy has A.
Kurde, sapką tam był, ja myślałem, że to gość jeszcze.
Ale mnie ściągnął na kulę.
Securing A.
Tamten na górę ucieka, gościu na dole, a jeszcze po prawej. Tamten jak się z tymi nożami rzucił.
Securing A.
Dawaj, bierz te C. Dobra, tu po prawej za budynkiem.
Enemy SATCOM spotted. Stick to the shadow.
Ale odwaliłem lipę, ja nie mogę.
Securing Charlie.
Dawaj, bierz, bierz. Tamten poszedł za domek odlać.
Charlie secure. Friendly ground jammer active. You got ground jammer be ready, man.
O, patrz, to.
Friendly ground jammer active.
Całą grę przeleżał na dole.
You got losing C.
Dobra, tego walniemy.
Losing Bravo.
A, koniec.
Damn, you a true Mac. For real though.
To dotrwał do końca oglądania gameplayu tam. Dzięki, pozdrawiam.